Zanim przejdziemy do listy najlepszych produktów dla diabetyków, warto zrozumieć, czym tak naprawdę jest cukrzyca typu 1 i typu 2. Cukrzyca to przewlekła choroba, która powoduje zbyt wysoki poziom cukru we krwi. W przypadku cukrzycy typu 1 organizm przestaje produkować insulinę, czyli hormon odpowiedzialny za transport glukozy do komórek. Zwykle zaczyna się w młodym wieku i wymaga codziennych zastrzyków insuliny. Cukrzyca typu 2 natomiast najczęściej rozwija się u dorosłych. W tym przypadku organizm albo nie produkuje wystarczająco dużo insuliny, albo komórki nie reagują na nią prawidłowo, mówimy wtedy o insulinooporności. Obie postacie cukrzycy prowadzą do podwyższonego poziomu cukru we krwi, co z czasem może uszkodzić naczynia krwionośne, nerki, oczy i serce. Dlatego tak ważna jest odpowiednia dieta. A teraz przejdźmy do 12 najlepszych produktów, które pomagają w naturalny sposób kontrolować poziom cukru we krwi. W tym filmie opowiem Ci o 12 najlepszych produktach spożywczych dla diabetyków. Zacznijmy od numeru 1 w pełne ziarna. Przykłady pełnych ziaren to brązowy ryż, kasza bulgur, gryka, płatki owsiane, jęczmień i komosa ryżowa. Pełnoziarniste produkty są bogate w błonnik i składniki odżywcze w porównaniu do rafinowanych białych zbóż. Błonnik spowalnia proces trawienia, dzięki czemu jedzenie jest wolniej przetwarzane, a składniki odżywcze są stopniowo wchłaniane. To zapobiega nagłym skokom poziomu cukru we krwi i utrzymuje uczucie sytości na dłużej. Produkty pełnoziarniste mają niższy indeks glikemiczny, co oznacza mniejszy wpływ na poziom cukru we krwi. Zastąpienie rafinowanych zbóż pełnoziarnistymi może zmniejszyć ryzyko cukrzycy typu 2. Kolejne są zielone warzywa liściaste, jak szpinak i jarmuż. Zawierają dużo składników odżywczych, a jednocześnie mają mało kalorii i łatwo przyswajalnych węglowodanów. Są bogate w błonnik pokarmowy, fitochemikalia, witaminę C oraz minerały. Witamina C działa przeciwutleniająco i przeciwzapalnie, co zmniejsza uszkodzenia komórek i wspiera zdrowie serca oraz oczu. Orzechy to kolejna grupa. Ich spożycie wraz z odpowiednią dietą może pomóc w kontrolowaniu poziomu cukru u osób z cukrzycą typu 2. Orzechy zmniejszają stan zapalny, obniżają poziom cukru i wskaźnik HbA1c, czyli marker długoterminowej kontroli glikemii. Dodatkowo redukują poziom LDL, czyli złego cholesterolu.
Orzechy drzewne, jak włoskie, migdały, laskowe czy pistacje, poprawiają zdrowie serca. Pistacje zawierają peptyd glukagonopodobny, który obniża poziom glukozy we krwi. Jogurt grecki zawiera dużo białka, wapnia i probiotyków. Ma niski poziom węglowodanów, porcja zawiera jedynie 6-8 g, czyli mniej niż jogurt tradycyjny. Zawiera także sprzężony kwas linolowy, CLA, który podobnie jak błonnik wdaje uczucie sytości na dłużej i ogranicza apetyt. Ma niski indeks glikemiczny, co czyni go korzystnym dla diabetyków. Czosnek to źródło manganu, witaminy B6, witaminy C, selenu i błonnika. Poprawia on poziom cukru, zmniejsza stan zapalny, poziom LDL oraz ciśnienie krwi u osób z cukrzycą. Cynamon wspiera wydzielanie insuliny i poprawia działanie receptorów insulinowych, co ułatwia kontrolę cukru. Jest silnym przeciwutleniaczem i zapobiega skokom cukru po posiłkach. Ocet jabłkowy, powstający przez fermentację soku jabłkowego, zawiera kwas octowy, witaminę C i witaminy z grupy B, poprawia wrażliwość na insulinę i skutecznie obniża poziom cukru we krwi. Fasola zawiera witaminy z grupy B, wapń, magnez i potas oraz dużo błonnika i białka, które dają sytość i ograniczają spożycie węglowodanów. Ma niski indeks glikemiczny w soja 15, czerwona fasola 28, ciecierzyca 33, czyli wszystkie są bezpieczne dla diabetyków. Jagody, takie jak borówki i truskawki, są silnymi przeciwutleniaczami. Zawierają polifenole, witaminę C i błonnik. Polifenole poprawiają wrażliwość na insulinę, a sam niski indeks glikemiczny sprzyja stabilnemu poziomowi glukozy. Jajka spożywane regularnie mogą zmniejszyć ryzyko chorób serca, zmniejszają stan zapalny, poprawiają wrażliwość na insulinę i podnoszą poziom HDL, czyli dobrego cholesterolu. Badanie z 2019 roku wykazało, że śniadanie wysokotłuszczowe z jajek pomaga osobom z cukrzycą kontrolować cukier przez cały dzień. Jajka wspierają również zdrowie oczu. Brokuły są jednymi z najbardziej odżywczych warzyw. Mają mało kalorii i strawnych węglowodanów, a dodatkowo zawierają witaminę C i magnez. Kiełki brokuła obniżają poziom glukozy dzięki obecności sulforafanu, związku obecnego w warzywach kapustnych. Na koniec tłuste ryby łosoś, śledź, sardynki, makrela są bogate w kwasy tłuszczowe omega-3, DHA i EPA. Działają one przeciwzapalnie, chronią komórki naczyń krwionośnych i zmniejszają ryzyko miażdżycy. Badania wskazują, że regularne spożycie tłustych ryb obniża ryzyko zawałów i wspiera kontrolę cukru.
Ryby są też bogate w białko, które daje sytość i ogranicza spożycie węglowodanów. To wszystko na teraz. Mam nadzieję, że film był dla Ciebie wartościowy. Jeśli tak, zostaw lajka, komentarz i udostępnij ten materiał. Na naszym kanale znajdziesz też osobny film poświęcony pierwszym objawom cukrzycy, koniecznie go zobacz. Dziękuję.